Cześć, mój Ice Bucket Challenge będzie nieco przegadany. Zrobiłem sobie taką małą notatkę, którą się z Wami podzielę. Wierzę, że obejrzą to zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy tej akcji, chociażby z ciekawości. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to fakt, że nikt z nas nie jest wszechwładny i jednym pstryknięciem nie zakończymy wojen na świecie, nie spowodujemy, że zniknie problem głodu, ubóstwa czy dostępu do czystej wody. A w całej tej zabawie, właśnie z wodą i lodem, chodzi o to, by pomagać. I to pomagać w skali mikro, na tyle, na ile możemy. Bez względu na to, czy będzie to wsparcie finansowe na rzecz chorych, na stwardnienie zanikowe boczne, czy to będą SMS-y na remont Centrum Zdrowia Matki Polki, czy chociażby dary materialne dla schroniska dla zwierząt, czy nawet pomoc sąsiadce z wniesieniem zakupów na drugie piętro. Otwórzmy po prostu szeroko oczy i popatrzmy, czy ktoś dookoła nas nie potrzebuje tej pomocy. Ale żeby pomagać, trzeba mieć jaja. Ja teraz udowodnię, że te jaja mam. To chodźcie, będziemy się lać.
Ej, stójcie! Poczekajcie na mnie! Nadążam za wami.
Także tak, chciałbym podziękować za nominację Sylwii. Dzięki, jak wiesz, Krańcoofka stanęła jakby na wysokości zadania w połowie. Czyli ja się oblewam, Magda siedzi i wysyła przelewy, różne pieniążki. Cóż, nominuję moje sąsiadki, czyli dziewczyny z góry z salonu Fine, Agnieszkę i Karinę. Nominuję <laughs> Patryka Lisowskiego, skoro się tak pojawił tutaj rzutem na taśmę. <laughs> A wcale miał nie być nominowany, ale skoro psuje mi ujęcie, to nominuję Patryka i nominuję Konrada Pniaczka. No sorry, przyjechaliście nie w porę. Także specjalnie dla was, uwaga, lecimy! Krańcoofka forever! Dzięki!